Wyobraź sobie ekskluzywny sklep jubilerski w sercu Fortalezy, do którego jego założycielka, odnosząca sukcesy czarnoskóra kobieta, wraca, aby zająć się wewnętrznymi sprawami. Po przybyciu jest świadkiem czegoś, co ją paraliżuje. Kolejnego czarnego klienta ignoruje, podczas gdy biali klienci są natychmiast obsługiwani. 5 minut później dyrektor generalny dzwoni do menedżera, który użył biurokratycznych wymówek, i natychmiast go zwalnia. Scena rozgrywa się w atmosferze napięcia i odkryć. Czarnoskóra kobieta, która zaufała tej marce, zdaje sobie sprawę, tam, w swoim własnym dziele, z okrutnego odbicia strukturalnego rasizmu. Niestety, ten rodzaj dyskryminacji jest w Brazylii bardziej powszechny, niż można by sobie wyobrazić. We wrześniu 2021 szefowej policji Anie Pauli Barroso uniemożliwiono wejście do sklepu Zara w Fortalezie pod fałszywym pretekstem środków bezpieczeństwa, chociaż biali klienci bez masek byli obsługiwani normalnie. Później kamery potwierdziły nierówne traktowanie, a menedżer został oskarżony o rasizm. Inny przypadek z grudnia 2023 roku dotyczył czarnoskórej kobiety oskarżonej przez sklep kosmetyczny w Rio o śledzenie jej i żądanie otwarcia torebki. Z pewnością niesprawiedliwe i dyskryminujące traktowanie. Te epizody pokazują, jak nawet w wyrafinowanych środowiskach dyskryminacja rasowa objawia się w subtelny i zinstytucjonalizowany sposób. Wracając do sklepu jubilerskiego, dyrektor generalna, świadoma historycznej wagi tych incydentów, postanawia działać szybko. Natychmiast przerywa świadczenie usług uznaniowych, zwalnia menedżera za zachowanie niezgodne z wartościami firmy i ogłasza program przeglądu postępowania i integracji. Decydując się na powstrzymanie problemu w zarodku, daje przykład przywództwa wykraczającego poza zysk. Jest to zobowiązanie do godności i sprawiedliwości. Zwolnienie zostało ogłoszone na wewnętrznej konferencji prasowej i publicznym oświadczeniu z obietnicami szkolenia antyrasistowskiego i otwarcia kanału zgłaszania. Zwolnienie menedżera stanowi symboliczny kamień milowy, a nie akt natychmiastowej sprawiedliwości. Pokazuje, że przewodzenie jako czarnoskórej kobiecie na stanowiskach władzy pozwala na bezpośrednią interwencję przeciwko starym zachowaniom. Scena ta odbija się echem w czasie, gdy firmy takie jak Magazine Luiza uruchamiają inicjatywy, takie jak ekskluzywne staże dla osób czarnoskórych, dążąc do zwiększenia reprezentacji, ponieważ chociaż 53% jej pracowników identyfikuje się jako osoby czarnoskóre lub mieszanej rasy, tylko 16% osiąga stanowiska kierownicze. To moment zerwania i stanowi potężny przekaz.
Firma założona przez kobiety czarnoskóre nie tylko wita różnorodność, ale jest gotowa stawić czoła barierom i je eliminować, czy to za pomocą polityki strukturalnej, czy natychmiastowych środków. W ciągu kilku godzin odcinek rozprzestrzenia się w sieciach społecznościowych, generując debaty i inspirując innych liderów do refleksji nad praktykami instytucjonalnymi. Akt ten wzmacnia codzienną walkę z rasizmem. Potężne przypomnienie, że konkretne działania mogą zmienić kulturę organizacji, nawet w miejscach, które twierdzą, że są luksusowe lub tradycyjne. W ciągu kilku godzin wideo z momentu, w którym dyrektor generalny ogłasza zwolnienie menedżera, krąży w sieciach społecznościowych, takich jak X, dawniej Twitter, Instagram i LinkedIn. Ludzie z całej Brazylii, a nawet z zagranicy, reagują wiadomościami wsparcia i refleksji. Czarnoskóre osobowości, osoby wpływowe i liderzy ruchów antyrasistowskich przyklaskują stanowczej postawie bizneswoman, podkreślając, że walka z rasizmem zaczyna się w domu. Jednocześnie niektórzy ją krytykują, mówiąc, że wystawa była przesadzona lub radykalna. Ale ona odpowiada spokojnie: cisza jest bardziej radykalna. W wywiadzie dla G1 stwierdza, że jej ból jako odnoszącej sukcesy czarnej kobiety polega na tym, że widzi uprzedzenia odtwarzane w przestrzeni, która została stworzona właśnie jako symbol wolności, elegancji i nowego początku. Odcinek wywołuje ogólnokrajową debatę na temat rasizmu instytucjonalnego w sektorze handlu detalicznego artykułami luksusowymi i wzmacnia pilną potrzebę działań afirmatywnych i prawdziwych zmian. Kilka dni później dyrektor generalny uruchamia nowy program o nazwie Jewels of Consciousness, inicjatywę mającą na celu szkolenie młodych czarnoskórych i rdzennych mieszkańców w zakresie projektowania biżuterii, marketingu i usług luksusowych. Sklep, teraz odnowiony, eksponuje teraz, oprócz kamieni szlachetnych, prace artystów afrobrazylijskich i pomnik przeciwko uprzedzeniom z cytatami Conceição Evaristo, Leli González i Martina Luthera Kinga. Nie wystarczy sprzedawać brokatu, musimy oświecać sumienia, mówi podczas premiery. I podczas gdy jej dzieła lśnią w witrynach sklepowych, prawdziwa wartość marki lśni gdzie indziej, w oczach nowego pokolenia, które marzy o wielkich rzeczach i odmawia bycia umniejszonym. Jej odważny gest stał się czymś więcej niż epizodem, stał się manifestem. I tak, to co zaczęło się jako dzień bólu, stało się podwaliną czegoś o wiele większego. A co jest najbardziej imponujące, to może być dopiero początek, ponieważ kiedy czarnoskóra kobieta zabiera głos i zmienia bieg historii, Świat musi jej słuchać. Działania CEO odbiły się echem poza granicami jej sklepu jubilerskiego. Inne luksusowe firmy, wiele z nich prowadzonych przez białych mężczyzn, zaczęły przeglądać swoje wewnętrzne zasady i dyskretnie zaczęły zatrudniać konsultantów ds. Różnorodności. Znana sieć centrów handlowych zaprosiła bizneswoman do udziału w Radzie Doradczej do spraw Równości Rasowej w swoich operacjach. To, co wcześniej było ignorowane lub traktowane jako odosobnione przypadki, teraz miało imię, twarz i konsekwencje. Młode czarnoskóre kobiety zaczęły wysyłać wiadomości na profil sklepu jubilerskiego. Chcę tam kiedyś pracować. Reprezentujesz mnie. Po raz pierwszy widziałam kobietę taką jak ja, która przeciwstawia się systemowi. Sklep, który już sprzedawał luksus, teraz sprzedawał również szacunek. Co więcej, stała się symbolem nowej Brazylii, Brazylii, w której czarnoskóre kobiety nie tylko zajmują stanowiska kierownicze, ale także przekształcają archaiczne struktury odważnymi gestami i stanowczymi decyzjami. Społeczność zrozumiała. To nie było tylko zwolnienie, to było wyzwolenie. Kilka tygodni później, podczas wywiadu dla Jornal Nacional, dyrektor generalna została zapytana, czy żałuje tak natychmiastowego zwolnienia menedżera. Jej odpowiedź była: sucha i spokojna, żałowałabym, gdybym to odpuściła. Przypomniała sobie trudne dzieciństwo, zamknięte drzwi, nieufne spojrzenia. Dorastałam, słysząc, że to nie jest moje miejsce. Teraz rozumiem, że moje miejsce jest tam, gdzie chcę, żeby było i gdzie mogę zrobić miejsce dla większej liczby osób. Kamera skupiła się na jej twarzy, jej oczy były stanowcze i emocjonalne. Po drugiej stronie ekranu tysiące ludzi płakało w milczeniu. To tak, jakby Brazylia zobaczyła w czasie rzeczywistym kobietę przekształcającą traumę w światło. Ale historia na tym się nie kończy, ponieważ w świecie, w którym wciąż panują ciche niesprawiedliwości, pojawiają się nowe sytuacje i trzeba podejmować nowe decyzje, a być może w kolejnym rozdziale będzie musiała zmierzyć się z czymś jeszcze trudniejszym, ponieważ gdy sprawiedliwość się zaczyna, nie można jej już zatrzymać. Krótko po odcinku, który stał się wiralem, dyrektor generalna otrzymała kuszącą propozycję od dużej międzynarodowej spółki holdingowej luksusowych marek. Chcieli kupić 70% jej sklepu jubilerskiego i rozszerzyć go na Miami, Lizbonę i Dubaj. Umowa zawierała astronomiczne kwoty i obietnice globalnej widoczności. Ale gdy spokojnie przeanalizowała umowę, zauważyła subtelne klauzule sugerujące głębokie zmiany. Sklep zmieni nazwę, kuratorstwo zostanie przeniesione do Europejskiego Komitetu, a programy włączenia społecznego nie zostały nawet wspomniane. Innymi słowy, chcieli blasku marki, ale nie duszy, którą zbudowała.
To był po prostu kolejny elegancki sposób na wymazanie jej korzeni i odwrócenie władzy. Stając w obliczu tego, musiała podjąć decyzję, na którą niewielu miałoby odwagę. Publicznie odrzuciła propozycję. Powiedziała, że nie założyła marki, aby zadowolić inwestorów, ale aby przywrócić historię. Rynek był w szoku, a komentarze napływały tłumnie. Czy ona jest szalona? Odrzuca miliony? Ale ona wiedziała, co robi, ponieważ wiedziała, że wolność nie jest na sprzedaż. Jej odmowa przyjęcia oferty miliona dolarów wywołała międzynarodowe reperkusje. Magazyny takie jak Forbes i Elle zaczęły opisywać nie tylko jej karierę biznesową, ale także jej cichy aktywizm, osadzony w każdym szczególe firmy jubilerskiej. Od nazw kolekcji po sposób, w jaki traktuje swoich pracowników, podczas gdy niektórzy nazywali ją CEO, która przegapiła szansę, aby zostać miliarderką, inni czcili ją jako symbol oporu i uczciwości. Ale nikt nie wyobrażał sobie, co miało nastąpić później, ponieważ odrzucając ofertę, przyciągnęła również cichych wrogów, anonimowe skargi, wewnętrzny sabotaż i nowy skandal, który miał wybuchnąć. Następny test nie nadejdzie z zewnątrz, ale od kogoś, komu najbardziej ufała. A teraz, bardziej niż kiedykolwiek, będzie musiała udowodnić, czy naprawdę można zachować nienaruszoną duszę w świecie opętanym pieniędzmi i wyglądem. Odpowiedź nadchodzi, a gdy nadejdzie, nikogo nie pozostawi obojętnym.